Witamy serdecznie Anię Jakubiec z warszawskiej Legii. Ania, kategoria do lat trzynastu. Aniu, grałaś teraz wielki bój z Antoniną Piotrowicz. To już jest historia podobno między wami. Powiedz coś o tym.
Em, no z Tosią gramy od najm- na, z Tosią gramy od najmłodszych lat, bo zaczynał, gramy od G U dziewięć. Grałyśmy na Mistrzostwach Polski G U dziewięć, razem też finał. No więc to się cały czas ciągnie i ciągnie, no i no.
Ale to chyba dobrze, nie? Tak mówisz o tym tak ciągnie, ciągnie. Ja myślę, że to jest bardzo fajnie, że depczecie sobie po piętach, bo jedna drugą troszeczkę puszuje w górę, co? Jak myślisz?
No tak, to jest też jakiś plus, tylko ja z Tosią mamy dobry kontakt jako przyjaciółki. I to też po prostu to, nie- to nam nie psuje kontaktu, tylko jako na korcie jesteśmy, to poza kortem i na korcie to są kompletnie dwie inne rzeczy.
Ale Ania, tak ma być, tak ma być. Na korcie macie być yy, przeciwnikami, nie, oczywiście z pełną kulturą i z pełnym szacunkiem, yy, i, ale, na, ale poza kortem tak jak zawodowcy. Ja myślę, że wy zachowujecie się jak, zawod, jak, yy, jak zawodowcy, naprawdę, mówię całkiem serio.
No, czy ja wiem, są już dopiero to ci starsi, to ja to się nie odzywam, ja to jestem mała jeszcze, w sensie <laughs> w porównaniu do takiego mojego brata, to ja to nic nie gram.
Myślę, że dużo grasz, myślę, że dużo grasz, Aniu. Yy, ja wiem, że jesteś skromna, powiedz mi ten mecz, jak to jest? Bo już pytałem Antoninę, bo wy, pierwsze, pierwsze pytanie head to head, jaki macie head to head? Czyli ile wygrała ona, ile ty, mniej więcej? Kto ma, kto jest wyżej, kto jest trochę niżej?
Em, w sensie zawsze wygry-, w se-, no dobra, nie zawsze, ale częściej wygrywała Tosia, ale jakoś chyba rankingiem E S F-a ostatnio ją przeskoczyłam w rankingu polskim, ale tak, mimo wszystko wygrywała chyba częściej Tosia, z tego co pamiętam.
Super, super. Bardzo, bardzo szczera odpowiedź. Ania, dziękuję ci.
Ale zawsze na meczach miałyśmy mimo wszystko trzy dwa, zawsze.
Ja pamiętam.
Zawsze było, zawsze.
Dobra, Aniu, powiedz mi, o, przypomnij wszystkim, bo już mieliśmy kiedyś wywiad, pamiętam chyba w, w Białymstoku, ale od tamtego czasu się dużo zmieniło. Powiedz mi teraz, czy doszło coś do twoich sukcesów i wymień jeszcze raz te twoje największe sukcesy, które ty uważasz.
No to jednym chyba z moich największych sukcesów jest trzecie miejsce na Australian Junior Open. Em, to jest moje pierwsze podium na zagranicznym turnieju. Tak, to było, tak, w tym roku, gdzieś w lutym chyba. No to właśnie podium na Australian Junior Open. Kilka tam wleciało na turnieju A, tam podium, ale to tam nie liczę. No więc największym moim chyba osiągnięciem jest mimo wszystko, że jestem tą wicemistrzynią Polski, to mimo wszystko dla mnie największym chyba osiągnięciem trzecie miejsce na Australian Junior Open.
No na pewno europejski, europejskie turnieje są troszkę wyżej klasyfikowane niż polskie, przynajmniej na razie, ale mam nadzieję, że wy to zmienicie, wy juniorzy, wasze pokolenie wyniesie ten polski squash na wyżyny. Już jest bardzo wysoko moim zdaniem. Aniu, powiedz mi, co się dzieje w teamie Legii?
Eee, nie, no wszystko dobrze. Mamy nowe, nowych zawodników trochę przybyło. Co prawda tych młodszych, bo dopiero zaczynają dzieci grać. Ale <laughs> nie no, dalej jesteśmy już całą jedną rodziną wszyscy.
Widzę, że bardzo ciepłe stosunki masz, wszyscy tam macie takie ciepłe stosunki i to jest fajne. Z Zofią Zrażewską. Widzę, że się tam mocno wspieracie. Jak ta, jak Zof- Sofia, przepraszam, Sofia, Sofia Zrażewska.
Ja dobra. Tak, Sofia jest no bardzo miła. Ona przyjechała do nas z Ukrainy, ale e, od razu ją miło przyjęliśmy. Pamiętam, grała też z nami chwilę. Zawsze nam pomaga na treningach, pomaga trenerce. Zawsze razem gramy, wspiera nas. Miła jest.
Świetna dziewczyna, świetna dziewczyna, miałem z nią wywiad, yy, długi wywiad. Na koniec wywiadu miałem łzy w oczach, musiałem skończyć wywiad, bo mówiła o fajnych rzeczach. Myślę, że to jest bardzo fajna, bardzo fajna wartość dodana do waszego teamu. Już dobrego. I cieszę się, że macie taki role, bo ona jest troszeczkę takim role model dla was, co? Taką, takim, takim hero, nie? Kobiecym.
Tak, to jest no, nasz wzór do naśladowania. Odkąd y, teraz wygrała <laughs> cały, całą kategorię męską w Bydgoszczy, no to tak, to jest nasz wzór do naśladowania i tutaj jakieś wskazówki od niej zawsze bierzemy. Tutaj jak grać, na meczach nas nawet czasami coachuje. No i pomaga nam, żebyśmy szły dalej ku górze.
Aniu, jak przewidujesz siebie za pięć lat? Gdzie siebie widzisz za pięć lat?
Mm,
Myślisz o takich rzeczach?
nie, ale <laughs> w sensie na pewno będę dalej się gdzieś gryźć z Nadią i Tosią na tym korcie, bo to się chyba już nigdy nie zmieni. Póka, póki któraś nie zmieni, bo albo dyscyplinę, albo nie będzie po prostu już chciała grać w squasha.
Ja chciałbym, żebyście się cały czas tłukły. Chciałbym, to bo ja myślę, że po, ja myślę, że twoje myślenie powinno iść w tym, w tym kierunku i brać z tego, czerpać z tego korzyść, czerpać z tego przyjemność, że się właśnie tak tłuczecie, bo to jest super, to kształtuje wasz, wasz charakter, was jako zawodników yy, i, i też jak gdyby dajecie, dajecie przykład innym zawodnikom, tym co robicie. Myślisz o tym w ten sposób?
Czy ja daję przykład, to nie wiem. <laughs>
To były chyba pełne trybuny tutaj z, z tego, co widziałem na waszym meczu, więc ogląda, oglądają was nie tylko wasi rówieśnicy, oglądają też starsi.
No, może tak, możliwe. No ale raczej starsi nie biorą z nas przykładu, bardziej my z nich.
Myślę, że myślę, że można byłoby się wiele od was nauczyć. Aniu, dziękuję ci bardzo. Możesz kogoś pozdrowić na koniec. Yy, podziękować.
No to ja dziękuję na pewno mojej akademii i trenerce. Trenerce za to, że no coachuje mnie i zawsze była przy mnie od moich najmłodszych lat. Em, no a akademii no za to, że są przy mnie. Teraz mi wszyscy kibicowali. Wszyscy specjalnie wyjechali wcześniej z hotelu, żeby mi kibicować. Wszyscy, tak, zatrzymali się nawet w autobusie, bo nie działało im Wi-Fi i musieli wrócić ulicę dalej, bo tam było Wi-Fi, żeby mnie oglądać.
Świetnie. Aniu, dziękuję ci bardzo. Życzę ci wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.